Patrzcie tutaj w tą szczelinę. Tak na...
Jezu, ja już zaczęłam nagrywać, a ty nag... Cześć, witajcie, z tej strony Xsevi i jest ze mną...
Thexey, cześć.
Tak właśnie. I jesteśmy na serwerze Dexeya.
O kurwa znowu. Chwila, chwila. Czekaj.
Napraw to teraz!
O, okej.
I tak tutaj, tutaj właśnie mamy mm, takie przyciski.
Wszystko jest okej.
No, opowiedz, Thexey.
A tak, to jest moje dzieło. Można tutaj sobie ym, wyczyścić. Ja sobie aktualnie zmienię sobie na survival i wyczyszczę E Q. Teraz jakbyście, jakby nagrywał, to byście wiedzieli, że nie mam E Q. Wyczyściłem E Q, wszystko ładnie. No i tak, wszystko to działa.
Tak, i możemy jeszcze zmienić na sobie na Creative.
Um,
Y, uleczyć się możemy i y, możemy jeszcze wejść na single player y, parkour map, tak.
Okej.
Ok, to teraz zaczynamy od y, Craft to Fight.
Dobra, to survival i ulecz się. Nie, zaczynamy od walk.
Ok.
Dobra.
Ok, idę na czerwone.
Jesteś już?
Y, jestem, jestem.
Okej. Kim grasz? A jak zawsze. To ja.
Tak, ty wierzysz kim?
No i powiem wam, że stało się coś takiego, że podstawka serwerowa, znaczy no, wiecie o co chodzi, że tak główny...
Tak właśnie, tuż przed, tuż przed nagraniem. Trzeba dodać.
Aha, no dokładnie, tak przed nagraniem, jak wbijam sobie na serwer, to się zmienia podstawka. Chodzi o to, że plugin, który yy, jakby to powiedzieć, zarządza serwerem, yy, się po prostu spindolił i yy, jak chcieliśmy sobie iść na walki, to po prostu walki nie działały, dlatego że nie było takiego warpu. Bo plugin, który, yy, nie, to było JCommands, ale mm, no nie działało.
Lol. Come on, come on. No chodź tu. O ty mendo.
Świnia, ruska świnia. Ej, wiesz, że <laughs> ja ten...
Tylko nie ruska, dobra?
Ruska świnia. A co, masz coś do ruskich?
A ty masz?
Nie, ej, Dudek ten. Loczkę, bo mnie zlagowało drabinkę. Czy w sensie, że serwer. Aj, czekaj, bo...
Jej. Pierwsza runda wygrana przeze mnie.
Okej. Ty dawaj na spawn.
Okej.
Tylko, że ja miałem tam laga, ale dobra.
Mhm, lagasz, ty nie wykręcaj lagiem.
Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu na drugą rundę.
E, tak dokładnie?
No, widzimy się już w drugiej rundzie. Dobra, kogo tam bierzesz?
No.
A, dobra, spoko.
O, o. Mogłam sobie wziąć woja.
<laughs> No, o lol!
Mogłam sobie wziąć woja.
Dobra. Więc, e, czyli e, jeden do jednego.
Jak jeden do jednego.
Bo ja już... No, no jeden do jednego już.
jeden zero!
No na razie jest jeden zero, ale tylko e, praktycznie jest jeden zero.
Aha.
A to już, znaczy w sumie to też praktycznie. Bo to już nie ma szans. Łucznik, a mag to już jest.
Przekonamy się jeszcze.
No trzeba naprawdę umieć grać magiem.
No, a właśnie ja za bardzo tak nie umiem.
A no, a zapomniałem, że się możesz healać. O kurde. A to też się wezmę na czas. Masz potkę na ton. Na czas się wezmę. Ale jak ja ci walnę ze strzały, to ci naprawdę zaboli. Wikiem mnie walnęła, o żal. Ale lama sama się...
<laughs> No nie!
Mówiłem?
Dobra, jeden jeden niech ci będzie.
Okej, już kolejna runda. Jest.
Trzecia.
Mhm, dokładnie.
Finałowa?
Do pięciu.
Dobra.
Kogo bierzesz?
A ty?
Dwoja. <laughs> Haha, wiedziałem!
Bingo. O, mam strzałę w głowie.
Ej, bardzo mi się... Ej, tu są le leżą twoje części, ale się ładnie rozsypała.
E, nie zbieraj ich, bo to będzie wtedy nie fair.
Wiem.
Rozumiesz?
Znaczy zbiorę sobie je, bo już nie chcę się ich wywalać, ale nie będę ich korzystał.
Aha, jeszcze pewnie ten, hilniesz się.
Kurde, uciekła.
Pudło.
Ej, lol, zapomniałem. O fucking dirt. Zapomniałem, że tu będę musiał latać ten. No, skacz, skacz przez lawę.
Mhm, chciałbyś.
Kurde, spadłem. Aj, deksejałkę mi samochodzi. O Boże, ja... Wiem, ty mi zaraz zrobisz plecy. A, mówiłem, że mi zrobisz plecy, ty kurde. Ja za dużo w ten, w F P S-y gram, żeby nie wiedział, że mi chcesz zrobić plecy. Spoko.
De- dednę w tej rundzie na bank.
No bo nie potrafisz grać tym.
Olo.
Polsie szmato. Nie no, słabo.
Jakim cudem ja, ja się teraz palę? Ja, jakim cudem?
Bo... No bo tak jest w Minecrafcie.
Ale ja do lawy nie wpadłam.
Wiem, widziałem. Yy, tylko no wiesz. O kurde. Szalona. Dziewoszka. Potka na regę. A tu są jeszcze pozostałości.
Ale Wojwy też, też powinieneś dać potkę na ten, na regenerację. No tak to jest...
A ja wiem.
Nie, ja wiem tylko na pewno.
Ale wojem jak walniesz, to się od razu wypieprzasz, nie? Tylko... Powiedz mi, czy ja bym miał jakieś, jakiekolwiek szanse wręcz z tobą?
Mm, tak, nawet nie wiesz jak wielkie. A ile masz H P?
Ej, full.
Tu masz ogromne.
A ty? O kurwa. Ej lol, ja już nie mam rezystansa na ogień. O, w dupę, trzeba teraz już uważać. Albo zapisać do lawy, co jest praktycznie e, zwycięstwem. Dziękuję. Ale cię przyfarciłem, że teraz cię trafiłem. Ale cię jeb. Ale jaka seria tych.
No chodź do mnie, tylko teraz na ciebie czekam. No chodź.
Dawaj, goń mnie. Czy wiedzieliście, że Xsevi jest ruda?
Sam jesteś rudy, rudzielcu, ty jesteś kurde murzynem.
<laughs> A, the fuck! Jest!
O ja!
Combo!
Nie drzyj tej mordy, tak.
Kobieta, wiesz, jak ja bym to nagrał, to te, te bym sobie to wziął na ten. Ja już miałem...
Co miałeś?
Miałem ostatnie serduszko, już pół serduszka i wtedy się tak odwróciłem, naciągnąłem łuk, cię zabiłem.
Aj, głupi ma zawsze szczęście.
Ale przyfarciła. Dobra, cięcie.
Tak, i witamy się już w czwartej? W czwartej rundzie, tak?
Mhm.
Okej.
Ah, dwa do jednego. Czarna woda ze mną. Ale mówię wam, akcja... Ła, jedna z lepszych. Znaczy nie, to jest najlepsza, jaka mi wyszła.
Zawsze tak ci jadę poza nagraniem, a teraz...
Serio, yy, zawsze jak gram, to jest Xsevi, yy, tak, wiecie.
No bo my gramy sobie tak prywatnie, żeby nie było, że teraz to jest taki pierwszy raz na nagranie, nie? To my sobie tak gramy.
No i właśnie yy, taki sobie serwer sobie zrobiłem.
Prywatnie.
I ja ci tę mapkę pomogłam robić.
No i sobie gra.
Ale fail!
Co?
O Jezu, wpadłam do lawy, ale fail.
Nagrywałaś.
I jest teraz lag serwa, no bo mi teraz nie, nie ubiera mi życia lawa.
Aha.
A bo mam fire resistance, o Jezu.
What? What? Ale nob. E, lag, e, serwer ma lagi, H P mam cały czas na full.
Ej, no weź, no zapomniałam, no Jezu, stało się najwięcej.
E, spoko.
Przepraszam wszystkich, że zapomniałam.
<laughs> Teraz piszcie w komentarzu Xsevi Lama.
No zaraz ci kurde ja napiszę, Xsevi. Yy, Dexy Lama.
<laughs> Haha, dobra. A nie, sorry, ja tutaj się y, bardzo y, drę. Czy drżę.
Gdzie ty jesteś do cholery jasnej?
Ja bardzo krzyczę w każdym razie.
Gdzie ty jesteś? Pokaż się.
Wychylebek.
No wy... no ty w ogóle nikt... O, jesteś.
A ku... Lol, ale się wystraszyłem.
Ła!
Wow. Ej, ja właśnie tutaj jakoś tylko...
I dobrze, że się wystraszyłeś. Bo się powinieneś mnie bać.
Z taką czaszką na głowie, no to... <laughs> Może być różnie. Gdzieś jest. Ej, ty w ogóle... E, zmieniasz się na to full size?
Tak.
To dobra.
To jest dobrze?
No to jest e, rozdzielczość H D. Jakbyś ten... My... Idź stąd, ruda małpo. Lol, ale ty kombo we mnie wsadziłaś.
Kombo.
Ale, ale nie, ładnie, ze cztery hity weszły we mnie.
I dobrze.
A, przyfarciłem teraz. Ale parkour skill! Przeskoczyłem cztery te kloki.
Gdzie ty jesteś?
Jestem ninja!
O, widzę cię.
I am ninja!
No, chciałbyś.
A, o, lol! A, o kurde, nie mam tej potki na, wiesz co. Na lawę.
Ja też nie.
O, twoje środki zebrałem właśnie. Żelazny miecz i diaksowa klata. Plecy barki. Klata plecy barki, what?
<laughs>
Hurra, Archer, jej, kabum bijacz.
I teraz widzimy się na innej mapce. Jak widzicie, to jest mapka y, łuki P V P.
Tak, yy, wejdź sobie na F pięć, masz strzałę w nosie. Dziękuję.
Nie w nosie, tylko w buzi.
Yy, to buzi mu włożył! Ja znacie klockar, powinien wiecie, o co chodzi. Dobra, wal tutaj, bo ten przycisk tylko działa. No i tak, dostajemy po dwa łuki, dwie te i tutaj sobie enchantujemy.
Mhm.
Wow, pompa.
Do ciebie zawsze wchodzą takie.
E, wszedł mi tylko punch jeden i power trzy i power cztery. Okej.
O Boże, czemu mi zawsze takie beznadziejne wchodzą? Ej, no weź!
Okay. Tak, i mm, na mapce. E, czekaj, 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 czekaj. Chwila.
O tak, i tę mapkę...
O, zapomniałem.
Ej, no jaki hard?
Dobra.
Dobra, i tę mapkę właśnie wybudowaliśmy własnoręcznie.
Znaczy no...
Ja i Thexey.
Znaczy w sumie, w sumie to nam komendę wybudowała.
No ale trzeba było tą podstawę zrobić ręcznie, nie?
Aha.
Więc już nie mów, że ten wszystko komenda zrobiła.
Ej, czekaj, co to ma? A Boże, myślę, że to jest flame. Wow! Ale mi jebło. Aha, i nie, nie powiedziałem, możemy się na tej mapce... E, czekaj, czekaj. E, czekaj, weź im tam pokaż.
Trzy razy healnąć. Tutaj mamy właśnie, tym przyciskiem się healamy. I może tylko trzy razy, jest limit. Tam były strzały, to było żółte.
No dobra, to tak. No, u mnie to samo jest.
Okej.
Okej, go. O Boże, zbanuję cię kiedyś za to. <laughs> Nie, już dwa razy chyba bana dostałaś za to.
Of course.
Tutaj, a, jest. Okej, dead body. Aha, i wa- no właśnie, widzicie. Tam jest coś takiego. Wow, trafiłem z Kubana. Z Cubany! Of course, of, of course not. Good job, bro.
Jezu, czy do nie mogę trafić. Jak ty spadłeś?
Bo skoczyłem. Bo mi się mapa nie załadowała.
O ja nie. O ja wie...
I...
O!
Okej, czy jesteś już martwa?
Nie no, wygrałeś już.
Ale wiesz, że mogłaś się healnąć. To bekaj.
O ja pierdolę. Zapomniałam.
Beknij się. Ej, sorry.
I widzimy się właśnie w drugiej rundzie tak już.
Jakie jest nasze tu ulubione, w sumie moje hasło? I wychyl łebek. Właśnie, wiecie pewnie dlaczego. Okej, wychyliła łebek. Y,
Jo!
y, hilna, hilnęła się właśnie.
Jezu.
Ja to sobie... Wolol. E, czekaj.
Hilnąłeś się właśnie.
Tak, hilnąłem się. Jest. Albo wiem, co zrobić. Mo, y, zrobię ten counter, taki wiesz, który, ten counter. Counter, wiesz który. Ten taki na bazie yy, karty graficznej. Czekaj, drugi raz się hilnę.
Lol.
Ten taki z zastosowaniem, że przez repeatery, repeatery przesyłają yy, informacje przez pełne bloki i nie przez szkło i to pisem jest przesuwane. Tak, to mówisz długo, okej.
Jeszcze miałam hilnąć trzeci raz.
No i nie dobiegłaś.
I widzimy się już na rundzie trzeciej.
Yy, tak.
Trzeciej ostatniej już, bo potem się będziemy już żegnać z wami. I jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to oczywiście zostawcie. Yy...
Nie! Nie mów tego! Nie żebram mu łapki.
Ale tylko mówię, co mają zrobić, jeśli chcą...
<laughs> Dobra, jak chcecie, to wiecie co robić. <laughs> O Boże. Łolol. No ten punch nieźle ciśnie. Yy, aha, nie wiem czy wspominałem, ale chcia... jeszcze mam taki pomysł, żeby yy, odliczało, który raz się dany gracz healnął yy, za pomocą tego przycisku.
A propos healania.
Kurde, myślę, że nie dobiegła.
Jak ty to kurwa mać robisz? Dobra, y, na spawna, chodź.
Okej,
Na spawna i się ze spawna się pożegnamy.
okej. Okej.
Się ładnie ustawimy.
Rozumiem.
Czekaj, F pięć, okej. No i tak to już wszystko na dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, to wiecie co robić <laughs> właśnie.
To spotka każdego, kto żebrał łapki.